Kochani, witam Was serdecznie w kolejny poniedziałek w naszych poszukiwaniach. Mam nadzieję, że udało Wam się zdać egzaminy w tym tygodniu, w minionym tygodniu, wyłapać te wszystkie rzeczy, momenty, w których ja w sposób wolny mogłem dawać Panu Bogu odpowiedź, wybierać to, czego życzył sobie Pan Bóg, właśnie po to, by dokonywało się większe dobro, by Pan Bóg mógł ugruntowywać we mnie dobro i przeprowadzić swój plan. Jeśli nam się nie udało zdać niektórych egzaminów, nic strasznego, możemy ćwiczyć dalej, próbować dalej, właśnie konkretnie, codziennie zdawać egzaminy z naszej woli. Kochani, dzisiaj idziemy dalej. Ostatnio mówiliśmy o niezdanym egzaminie przez Adama i Ewę. A dzisiaj powiem sobie o niezdanym egzaminie aniołów, którym się nie udało. Może nie tyle się nie udało, ale wybrali inaczej. Kochani, to, o czym mówimy, jest taką analizą, czy jakby może skoncentrowaniem na wykładach Ojca. I zdaję sobie z tego sprawę, że każdy z tych tematów poruszanych można by było jeszcze więcej, jeszcze szerzej podzielić, uzupełnić to o naukę Kościoła, o naukę, o doktorów Kościoła, o katechizm. I na pewno każdy z tych tematów, ale no na to nie mamy czasu. Gdyby ktoś chciał, może się nad tym pochylić. My bardziej jakby idziemy właśnie katechezami Ojca i wyłuskujemy to, co jest tutaj. Więc na pewno nie jest to jedyny obszerny i szeroki materiał. Jest to tylko jakaś tam inspiracja, rzucenie parę myśli, żeby łatwiej Wam było czytać ten tekst i samemu z niego coś wyszperać dla siebie, wyszukać dla siebie, dla swojego codziennego życia. Kochani, wracamy do słów, które mówił Ojciec w tej katechezie, że nastąpiła walka na niebie. No właśnie, kto walczy i skąd ta walka się wzięła? Zanim dojdziemy do tego, to trzeba sobie uświadomić jedną rzecz. Kiedy otwieramy Pismo Święte i czytamy o stworzeniu człowieka, to wydaje nam się, że to jest jakby początek, bo to jest początek. Ale przed stworzeniem człowieka Pan Bóg stworzył anioły, czyli stworzył anioły światłości. Tego opisu nie ma w Piśmie Świętym, ale ten anioł był, kiedy Pan Bóg, zanim Pan Bóg stworzył człowieka. I to jest istotna wiadomość, dlatego że Pan Bóg nie pokazał aniołom całej uszczęśliwiającej wizji swojej, czyli mówimy wizjo Beata. Aniołowie zostali stworzeni, Pan Bóg okazał, objawił im to, co chciał, ale chciał też im przekazać, czy objawić, że chce, aby druga osoba boska przyjęła ludzką naturę z kobiety. Czyli że Pan Bóg chce stworzyć człowieka, którego będzie kochał i człowiek, który będzie odpowiadał na tą miłość. I aniołowie wiedzieli o tym, że Pan Bóg chce stworzyć człowieka, chce stworzyć kogoś, kto go będzie jeszcze kochał. I ta zapowiedź kobiety wywołała wśród aniołów trochę zamieszania. I wtedy powstała właśnie walka. I wtedy Lucyfer powiedział: nie będę służył. Nie będę służył kobiecie, nie będę kłaniał się przed kobietą. Natomiast drugi obóz, który powstał, to obóz świętego Michała, który mówi: będę służył Bogu i będę spełniał to, czego życzy sobie Bóg. I to też widzimy w scenie zwiastowania, kiedy do Maryi przychodzi Gabriel, zwiastując jej dobrą nowinę, kłania się przed Maryją. Czyli anioł przyjmuje tą wolę Pana Boga, że jest kobieta, przed którą anioł musi też się pokłonić. I aniołowie światłości mówią tak na plan Pana Boga, czyli zdają ten egzamin. Natomiast Lucyfer nie. Nie chce zgodzić się na Boży plan, odmawia aktu pokory i dlatego zostaje strącony na ziemię i prześladuje kobietę i zostaje ukarany, dlatego też nienawidzi kobiety. I tutaj pojawia się właśnie niechęć złego ducha do kobiety. Kiedy studiowałam w Warszawie na uniwersytecie i kiedy żeśmy rozmawiali, mieliśmy zajęcia i omawialiśmy właśnie stworzenie świata, przyszła mi taka myśl, że tak naprawdę te mnie, złego ducha, nie będę służył. Myślę, przyszła mi taka myśl, że może być właśnie zazdrość o to, że Pan Bóg będzie kochał człowieka bardziej niż nas. Że jest ktoś, kto będzie bardziej w centrum uwagi Pana Boga. I myślę sobie, to się tak powtarza w naszym życiu, właśnie zazdrość o to, że ktoś jest bardziej kochany, bardziej lubiany, bardziej uważany, kogoś no właśnie lubimy bardziej, mniej, ktoś mnie lubi, nie lubi. I myślę sobie, to też jest gdzieś w nas i też może być właśnie takim dużym podszeptem szatana, dlatego że w to też uderza szatan w Ewę. Poddaje wątpliwość miłość Pana Boga.
I szatan prześladuje kobietę i ojciec założyciel mówi, że żyje w straszliwej wewnętrznej nienawiści do kobiety. Używa bardzo mocnego słowa, że szatan, Lucyfer właśnie znienawidził kobietę. I Lucyfer, kiedy Pan Bóg stworzył Adama i Ewę i kiedy zły duch widzi Ewę, widzi pierwszą kobietę. I dlaczego atakuje kobietę? Dlatego, że uważa, że to jest ta kobieta, przez którą ma przyjść właśnie druga osoba boska, czyli Jezus, ma przez jej naturę przyjąć też ludzką naturę. I dlatego szatan uderza w kobietę, uderza w Ewę. I chciał zatruć to źródło. Bo szatan sobie tak wykombinował, że jeżeli zatruje źródło, jeżeli Ewa będzie żyła w grzechu, to przez nią nie będzie Jezus mógł przyjść na ziemię. I dlatego uderza w naturę kobiety. I w Ewie tak naprawdę myślał, że prześladuje Maryję. Czyli skłania kobietę do grzechu właśnie po to, by przez nią nie mógł przyjść ten, który jest bez grzechu, czyli Jezus. Szatan namawia kobietę do grzechu, by odwrócić ją od Boga, żeby użyła woli przeciwko Bogu, żeby człowiek nie osiągnął to, co zamierzył Pan Bóg też względem aniołów, czyli żeby człowiek nie doszedł tam, gdzie Pan Bóg chce, aby człowiek był, żeby człowiek nie osiągnął przeznaczonego przez Boga miejsca. I kolejne, chciał zniweczyć Boży plan. Szatan rozdziela. I przyszła mi tutaj taka ciekawa myśl. Nie wiem, czy kiedyś się zastanawialiście, jaka jest różnica między tym, że się dzieli, a rozdziela. Na wcześniejszych katechezach mówiłam o tym, że szatan zawsze dzieli, zawsze właśnie sprawia, że staje się ktoś naprzeciwko kogoś, że dzieli, uderza zawsze w jedność, natomiast Pan Bóg zawsze, zawsze łączy. I co jest ciekawe, że szatan dzieli, ale Bóg rozdziela. Bóg nie dzieli, ale rozdziela. I widać to przy stworzeniu świata, jak Pan Bóg oddziela niebo od ziemi. I oddzielać znaczy nadawać tożsamość. Oddziela ląd od morza. Nie dzieli, ale oddzielając stwarza tożsamość. I jest też w Piśmie Świętym napisane, że opuści mężczyzna swój dom, kobieta opuści swój dom i stworzą nowy dom. Czyli oni nie oddzielają się, nie ma tutaj rozłamu, ale Pan Bóg rozdziela, jakby jedną rodzinę rozdziela od drugą i ta nowa tworzy swoją rodzinę, ale Pan Bóg nie dzieli. I pomyślałam sobie o takim bogactwie ruchu szensztackiego i takim bogactwie różnorodnych wspólnot. I myślę sobie, że tak jest, że my nie dzielimy, tylko rozdzielamy. Rozdzielamy wspólnoty. W znaczeniu inną tożsamość ma wspólnota ojców szensztackich, inną tożsamość ma wspólnota sióstr, inną jeszcze tożsamość ma wspólnota pań Szensztatu. Ale to nie jest podzielenie, tylko to jest rozdzielenie. I wiemy, że we wspólnocie rodzin szensztackich też są różne wspólnoty, ale one się nie dzielą, tylko one się rozdzielają na tożsamość, tak? Jest wspólnota Związku Rodzin, jest wspólnota Ligi Rodzin, wspólnota Instytutu Rodzin i ta każda ze wspólnot ma swoją tożsamość, w znaczeniu mamy jednego ducha, jednego Ojca, jedną Matkę Bożą, jedno przymierze miłości, ale realizujemy to przymierze właśnie inaczej, w zależności od wymagań, od stopnia wymagań. Ale to nie jest rozdzielanie, tylko to jest tworzenie właśnie tożsamości. I to jest ta różnica między dzieleniem a rozdzielaniem. Ale Pan Bóg, wracamy tutaj do tematu, przechytrzył szatana, mianowicie wydobył Matkę Bożą z potoku grzechu. Czyli przewidział albo zobaczył, co zrobił szatan i dlatego, kiedy Adam i Ewa opuszczają raj, Pan Bóg zapowiada niewiastę, która zwycięży szatana. Pan Bóg wydobył Maryję z potoku grzechu. Czyli Matka Boża jest niepokalanie poczęta, czyli jest nietknięta przez grzech i nietknięta przez szatana. Pan Bóg przechytrzył złego ducha. I dlatego wprowadził nieprzyjaźń między Maryją a szatanem. I zapowiada, kiedy Adam i Ewa opuszcza raj, zapowiada, że właśnie będzie ta nieprzyjaźń, że Maryja zdepcze mu głowę, czyli Maryja zwycięży szatana. I pamiętacie może, kochani, jak w poprzednich odcinkach, ja tak nawiązuję, dlatego żeby Wam pokazać, że to jest pewien ciąg, mówiliśmy o trzech siłach działających w świecie, czyli Pan Bóg, szatan i wolna wola człowieka. I właśnie szatan próbuje oddziaływać na tą wolną wolę człowieka, by człowiek nie wybrał Pana Boga i próbuje przeciągnąć człowieka na swoją stronę. Po co? Po to, żeby nie spełnił się Boży plan, żeby zniweczyć Boży plan, tak jak zrobił to w przypadku Ewy. Ale Maryja wygrała, Maryja zwyciężyła. I dla mnie to było takie, czytając tą katechezę i przygotowując się do tego spotkania, było to dla mnie takim nowym odkryciem, mianowicie to, że Maryja, może to jest oczywiste, już zwyciężyła szatana.
Ona już zwyciężyła i choć my czasami trwamy w walce i w zamęcie, to ona już zwyciężyła. I ostatnio miałam taką sytuację, gdzie sprawy się trochę pokomplikowały. Widziałam, że zły duch namieszał trochę w niektórych takich sytuacjach, sprawach, też związanych z Matką Bożą, w sprawach też jej, że tak powiem. I kiedy tak przygotowałam się do tej katechezy, to sobie uświadomiłam, Matko Boża, ale to nie może się tak skończyć. Przecież Ty już zwyciężyłaś złego ducha. On nie może triumfować w tej sytuacji, w której tak wiele namieszał i wydawać by się mogło, że on zwyciężył. Nie, on nie zwyciężył. Jeszcze nad nim jest Matka Boża i ona już go zwyciężyła. Ona już go pokonała. Ona już jest zwyciężczynią. Choć my musimy czekać na objawienie się tego i myślę, że widać to też w życiu ojca założyciela, kiedy mieliśmy wrażenie, że jego życie już się jakby skończyło, poszedł do Dachau, skończyło się, poszedł na wygnanie, a jednak Matka Boża zwyciężyła i ojciec wrócił. Więc Maryja zwyciężyła. Kiedy objawi swoje zwycięstwo, tego nie wiemy, ale wierzę, że zwyciężyła i nie pozwoli, by szatan triumfował. I ta nienawiść szatana do kobiety została również do dziś. I ojciec mówił w poprzedniej katechezie o początku złego ducha, ale też mówi o kontynuacji jego działania, czyli co robi szatan? Dalej uderza w kobietę. Tak działa również i dziś. Chce wpłynąć na kobietę, a przez nią też również na mężczyznę, ponieważ kobieta ma w sobie ogromną siłę. I szatan szuka sideł na kobietę, szuka, w co mógłby ją wplątać, gdzie mógłby ją zaplątać, by kobieta przegrała, bo wtedy on zwycięża. I ojciec Kentenich kiedyś powiedział, no właśnie, dajcie światu piękne kobiety, szlachetne kobiety, a świat zwycięży. I to, co jest ważne dla nas, to to, że jeżeli zrozumiemy i zobaczymy, w jaki sposób szatan postępuje z kobietą i w jaki sposób próbuje ją włączyć, wplątać w sidła, wtedy będziemy znali również sposób jego działania, czyli znali drogę, którą chce również dotrzeć dzisiaj do kobiety. Znając jego taktykę, będziemy mogli się też bronić. I ojciec Kentenich wskazuje na dwie ważne rzeczy, bardzo konkretne, w co szatan uderzył w kobiecie, co szatan uderzył w Ewie. I podaje dwie rzeczy. Po pierwsze, szatan uderzył w Ewie w jej zmysłowość, czyli mówi jej, zobacz, ten owoc jest dobry do zjedzenia, czyli odnosi się do zmysłów, zobacz, nie? Dotknij, Posmakuj, czyli odnosi się właśnie do zmysłów. Co robi jeszcze? Poddaje wątpliwość dobroć Boga. Czy na pewno Pan Bóg tak powiedział? Czy na pewno Pan Bóg tak zadziałał? Czyli poddaje w wątpliwość to, że Bóg jest dobry i mówi, czy Pan Bóg powiedział, nie wolno wam, czyli przekreśla też słowa Boga, zmienia słowa Boga i wprowadza zamęt, czyli wprowadza taki niepokój, czy na pewno pomrzecie? Oj, nie wiem, chyba nie pomrzecie, ale na pewno, oj, chyba będzie inaczej, czyli wprowadza zamęt. Uderza właśnie w zmysłowość, pokazując owoc jako coś dobrego do spożycia i coś, co może być w zasięgu mojej ręki, co ja mogę wziąć. I druga rzecz, w którą uderza szatan w kobiecie, to próżność. Czyli pokazuje kobiecie, że jak zjecie ten owoc, to będziecie jak bogowie. Poznacie prawdę, będziecie ważni. I Pan Bóg wie, że jak zjecie owoc, to będziecie mu równi. Pan Bóg tego dla was nie chce, więc dlatego wam zabronił, czyli wprowadza zamęt. Kobieta miała być pomocą dla mężczyzny, ale nie taką pomocą domową, ale właśnie pomocą, czyli ktoś, kto pomaga mu właśnie w dojściu do też Pana, w relacji do Pana Boga. Kobieta została stworzona z żebra, jak wiemy, żebro ochrania wnętrzności, ochrania serce, więc kobieta jest tą, która powinna ochraniać właśnie wnętrze mężczyzny, jego też wewnętrzny świat. I to jest taka konkretna wskazówka dla nas, że również dzisiaj szatan uderza w kobietę w dwie rzeczy, w zmysłowość i w próżność. A to, że kobieta chce być piękna, kochana, podziwiana, to szatan bardzo mocno w to też uderza. I kochani, na koniec, no właśnie, znowu wracamy do tych sił działających, do tych trzech działających sił. Pan Bóg mówi nie jedz, bo umrzesz. Szatan mówi jedz, nie umrzesz. I znowu człowiek staje między jednym słowem a drugim słowem, staje pośrodku właśnie w wolnej woli i może wybrać, może dokonać wyboru i zdać egzamin. I kochani, na koniec zadanie, do którego zachęcam Was, które łączy się z tym, co było ostatnio, żeby się przyjrzeć, w co najczęściej poobserwować siebie w ciągu tego tygodnia, przyjrzeć się różnym sytuacjom, wieczorem znaleźć sobie chwilę czasu, pomyśleć o minionym dniu i pomyśleć sobie, w co dzisiaj uderzył we mnie szatan. Czy była to zmysłowość, czy była to moja próżność? A może uderzył w coś innego. Ta próżność i ta zmysłowość ma ogromne palety, więc ta próżność to jest czasami też nasze zdanie, że nasze musi być na wierzchu, że tak jak ja myślę, tak jak ja widzę, Właśnie to, że ja znam prawdę, że ja chcę tutaj coś znaczyć, czyli uderzenie też w to, żeby być jak Bóg, żeby też decydować i mieć ostatnie zdanie. I zobaczyć, w co we mnie najczęściej uderza zły duch, co jest takimi sidłami, w które on mnie łapie. Dlaczego? Dlatego, że względem Adama i Ewy Pan Bóg miał plan. Względem Maryi Pan Bóg miał plan. Względem każdego z nas, i mnie, i ciebie, Pan Bóg ma plan. Ale szatan też robi wszystko, żeby ten plan się nie ziścił. I dlatego warto wyłapywać, wyszukiwać właśnie te drobne rzeczy, w które uderza szatan. Od czego czasami zacząć? Przypomniał mi się taki kamyczek mozaikowy. Do ojca założyciela przyszła kiedyś pewna kobieta, która mówiła, że bardzo trudno jest jej wychowywać samą siebie, bo czasami w tym wychowaniu samej siebie czuje się jak w dżungli. Jak zrobię krok do przodu, to 5 innych roślin owija się dookoła nogi i nie mogę iść dalej. Ona porównała to właśnie do dżungli, że do przechodzenia przez dżunglę, gdzie w tej dżungli jest taka roślina jak taka liana, która owija się wokół nogi albo owija się wokół drzewa, uniemożliwiając rozwój. I mówi, że jak pozbędzie się jednej, to zaraz wyrasta druga. Czasami ta praca nad sobą, to szukanie tych słabych punktów jest jak taka właśnie liana. I mówi i pyta się ojca założyciela, gdzie powinnam rozpocząć, czyli co powinnam zrobić. I wtedy ojciec jej poradził, by zaczęła w tym miejscu, gdzie te rośliny owijają się wokół nogi i są tak pozwijane, że ograniczają mój wzrost. Czyli zobaczyć, co ogranicza mój wzrost, co ogranicza mój rozwój, co ogranicza mój kontakt z Panem Bogiem, co powoduje, że jestem wewnętrznie może sparaliżowany, może się wycofuję, właśnie po to, że ta liana owija się wokół mnie, coś mnie wewnętrznie krępuje, nie mogę się rozwijać. I nad tym trzeba pracować właśnie po to, żeby Pan Bóg mógł przeprowadzić swój plan, a my wewnętrznej wolności byśmy mogli to podjąć. Tego Wam, kochani, życzę na cały ten tydzień i abyśmy pamiętali, że Matka Boża już zwyciężyła szatana.